Wtorek, 7 luty 2017 rok. Mam wrażenie, mój kochany, że ludzie tak często zapominają o skrajnościach. Może to dlatego po ostatnim nagraniu czuję się tak, jakbym waliła głową w mur. Czuję się tak, jakby te filmiki nic nie dawały, bo chciałabym ludziom pokazać, że istnieją skrajności. Bo istnieją. Bo istnieją takie miejsca, kiedy nawet twoja nauka, zwana Ewangelią, wydaje się bez sensu. Bo istnieją takie miejsca, gdzie ona nie ma wartości. Bo istnieją takie miejsca, gdzie ludzie mają tobie za złe swoje istnienie, bądź istnienie swojego chorego dziecka, albo też własną chorobę. Ja już sama nie wiem, co jest gorsze, kochany. Ale jedno jest pewne. Tam nie mówi się o tobie dosłownie. Tam trzeba tylko milczeć, co najwyżej pojedynczymi słowami okazywać sobie miłość, przyjaźń, zrozumienie. Tam trzeba po prostu być. Tam trzeba być. Być w tym małym pokoju, gdzie czas jakby się zatrzymał ze strachu przed tym, co ma się wydarzyć. Tam nawet czas czeka. Tam wpadają rozradowane promienie słońca, jakby się chciały oświetlić strach panujący w tym pokoju, jakby chciały oświetlić niepokój, jakby chciały pomimo wszystko znaleźć dla siebie miejsce, jakby chciały pomimo wszystko dać ukojenie. Tak, Są skrajności. Są skrajności, gdzie wypada tylko podtrzymać za rękę. Są skrajności, gdzie wypada tylko opowiedzieć bajkę, chociaż ma się gdzieś na końcu łzy, na końcu świadomości, ma się przeświadczenie, że to jest ostatnia wizyta w tym małym, wielkim pokoju u tego 11-latka. Wszystko jedno, ile ma lat, to jeszcze dziecko. Albo kiedy siedzi się na korytarzu i w milczeniu słucha matki, której właśnie zmarło dziecko. Bo tylko to milczenie pokazuje wiarę w drugiego człowieka, a co za tym idzie, wiarę w siebie. Jak pokazać komuś, kto przeżywa taką tragedię, przeżywa żałobę, przeżywa najgorsze chwile swojego życia? Ktoś mi kiedyś powiedział, że strata swojego dziecka to jest najgorsza rzecz, jaka może spotkać matkę. Najgorsza. Najgorzej jest przeżyć własne dziecko. Dla mnie to nie było chrypiące i osoby, które słuchają tego kanału, wiedzą z jakiego powodu, ale to jest prawda. Najgorzej jest przeżyć własne dziecko. Najgorzej jest dotknąć skrajności, bo wtedy nie ma pozornie dla Boga miejsca, bo wszystkie wolne miejsca są zapełnione cierpieniem, smutkiem, oczekiwaniem. Ale mimo wszystko opowiada się bajkę, mając niejednokrotnie grudkę w gardle i samemu będąc gdzieś przekonanym, że zaraz się zemdleje z powodu nadmiaru własnych emocji.
Mimo wszystko opowiada się tą bajkę. Mimo wszystko żyje się tam, w tym małym pokoju. Razem z rozdrykanymi promieniami słońca, które jakby na przekór nie chcą odpuścić. W końcu Oskar, bo tak nazwijmy tego chłopca, który jest tak naprawdę, muszę się wam przyznać, postacią zupełnie fikcyjną, ale tylko i wyłącznie dlatego, że nie chciałam zdradzać imienia kogokolwiek, bądź też zmyślać imienia kogokolwiek, kim się zajmowałam. Więc od razu postawię przed wami postać fikcyjną. W końcu Oskar sam zdaje sobie sprawę, co się dzieje. W końcu przychodzi czas, kiedy trzeba mu to jakoś wytłumaczyć. Kiedy nie ma czasu, kiedy może jest czas, ale mało kto ma głowę, żeby się tobą zajmować. Próbowałam raz tłumaczyć dziesięciolatkowi, że jest Bóg, że jesteś ty. Próbowałam raz pokazać mu perspektywę. Mnie się to udaje, dlatego że jestem osobą postronną, dlatego że wózek inwalidzki nie kłamie, trudności z oddychaniem nie kłamią, wolna i niewyraźna mowa nie kłamie. Mówicie, że to tylko dziesięciolatek, który nic nie rozumie. Nieprawda. Oskar zrozumiał. Dzięki temu odszedł spokojny. Ale coraz gorzej było z jego rodzicami, ponieważ jego rodzice, tak jak przystało na dorosłych ludzi, musieli przeżyć żałobę, musieli przeżyć załamanie, a potem na tym załamaniu odbudować swoją tożsamość bez Oskara.
W tym miejscu i w takich momentach nie da się recytować Ewangelii. Da się tylko odwołać do niej swoim zachowaniem. Da się tylko wierzyć, że mimo wszystko jesteś wśród ludzi, którzy cierpią niewyobrażalnie, którym świat wydaje się bez sensu, którym życie właśnie się skończyło z chwilą śmierci ich dziecka. A ja miałam najłatwiej. Ja byłam pod opieką swojego spowiednika i jestem nadal. Choć teraz poznaję ten świat ze znacznie trudniejszej perspektywy, ze znacznie trudniejszej roli, bo ja już nie stoję po drugiej stronie kurtyny i mi nie jest już tak łatwo, jak było, bo nie mogę odejść. Tak samo jak nie mogła odejść mama i tata przysłowiowego Oskara. Muszę się wam przyznać, że nagrywając ten filmik mam łzy w oczach, bo teoretycznie opowiadam wam o postaci fikcyjnej, ale jak sobie uświadamiam, ilu dzieciakom w ten sposób mogłam pomóc, ile osobom dorosłym mogłam pomóc, to łza kręci mi się wokół, bo do tego żadna znajomość Ewangelii nie była mi potrzebna. Do tego żadna znajomość Pisma Świętego nie była mi potrzebna. Szłam do tych ludzi, do tych dzieci, do tych dorosłych z otwartym sercem, mając nadzieję, że to Ty, Panie mój, pokierujesz moim postępowaniem i uczynisz je dokładnie takim, jakim być powinno.
Zaraz. Czy tą dziewczyną na pewno byłam ja? A może ja wam teraz opowiadam o zupełnie innej, obcej dla siebie dziewczynie, której w bardzo krótkim czasie zmieniło się życie. Bardzo w krótkim czasie musiała poznać własną chorobę, własne cierpienie, własną ścieżkę do nieba. Nie wiem. Zastanówcie się sami. Ale pamiętajcie, że zanim zaczniecie kogokolwiek oceniać i mówić, że jego słowa są bez sensu, że jego słowa są wymądrzaniem się, to może się zastanówcie, kto i w jakim stanie siedzi po drugiej stronie komputera, bo fałszywa pobożność jest gorsza od prawdziwego ateizmu. Ciebie, Panie Boże, przepraszam za dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że nie przesadziłam, że nikogo nie uraziłam. Ale czasem nieznajomość tych skrajności przeraża mnie wśród ludzi, bo ludzie tak często myślą, że ich te rzeczy nie dotyczą, a być może dzieją się gdzieś za ścianą. Być może, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy swoim winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.